Siema widzowie, ja jestem Sivep i w dzisiejszym odcinku pokażę wam poradnik, jak obsługiwać O B S-a. E, To jest poradnik dla początkujących. Bez zbędnego przedłużania lecimy do odcinka.
I w ogóle jeszcze jest sprawa, widzowie. Przepraszam, że tak długo mnie nie było. No już sobie pewnie myśleliście, że...
Dziwko. Co? Chyba nie żyjesz, no.
I w ogóle jeszcze jest sprawa, widzowie. Przepraszam, że tak długo mnie nie było. No, po prostu nie miałem czasu na nagrywki, ani na takie tam. No i no, naprawdę bardzo przepraszam. Ostatni mój film był jakieś dwa miesiące lub miesiąc temu, ale postaram się nagrywać już częściej, no. No i miłego oglądania.
I klikamy OK. No i żeby dodać do tej sceny przechwytywania ekranu, klikamy oto ten plusik i klikamy przechwytywanie ekranu. No i tutaj klikamy OK. No tutaj wybieramy jak chcemy, ale pewnie będzie automatycznie ustawione wszystko, więc klikamy OK. No i mamy już przechwytuje nam ekran. A jak chcemy dodać na przykład jakieś okno, żeby nam przechwytywało, klikamy przechwytywanie okno, oczywiście ten sam plusik, w którym przechwytywanie ekranu i klikamy OK. Tutaj można wybrać sobie okno i tutaj mamy jakieś O B S, o, cyk. No i mamy następne przechwytywanie okna. A to inny O B S. No. Um, a tutaj się usuwa tak, klika się, o tutaj mamy, mamy tak na niebiesko zaznaczone tu, klikamy yy, prawym przyciskiem myszy i możemy, albo po prostu możemy na to kliknąć, nie. Yy, yy, po prostu klikamy na to prawym przyciskiem myszy i klikamy usuń, klikamy tak, tutaj nasz ekran. Tutaj jak chcemy dodać coś innego jeszcze, mamy tutaj różne wybory, ale te inne wybory to są takie dla bardziej zaawansowanych, yy,
No już sobie pewnie myśleliście, że...
bardziej zaawansowanych osób, które już umieją korzystać z O B S-a. No i tutaj jak chcemy, no przechwytywanie gry to jest przechwytywanie gry. Klikamy OK. No i tutaj będzie nam do wyboru jakaś gra, jak będzie chciała, no oczywiście, ale na razie ja nie dodam e, żadnej gry, bo nie mam włączonej. No i jeszcze wam pokażę, Jak możecie bindować, yy, no czyli skróty klawiszowe. Ja tutaj mam rozpocznij nagrywanie. O, klikamy w ustawienia, wchodzimy. Tak. I mamy taką zakładkę jak skróty klawiszowe. Klikamy. Mamy pod, no, mamy rozpocznij nagrywanie i zatrzymaj nagrywanie. Mamy pauzę nagrywanie, wznów, jakiś rozpocznij stream, zatrzymaj stream. Um, tutaj jeszcze mamy podziel plik nagrywania, rozpocznij nagrywanie powtórek, ale to nas nie interesuje. Najbardziej jest potrzebne jest rozpocznij, zatrzymaj, pauzuj i wznów. Ja mam rozpocznij i zatrzymaj pod F osiem, a pauzowanie mam pod takim, tak jakby macie lewy tab i taki klawisz nad lewym tabem. No, ja pod tym mam wszystkie bindy. I jeszcze wam mogę pokazać, jak dźwięk tutaj na przykład przez mikrofon mówić i tak, no, słuchawkami. Wchodzimy w ustawienia w prawym dolnym rogu, klikamy zakładkę dźwięk i mamy tutaj urządzenie audio. Pewnie będziecie mieli wszystko na domyślne. No to urządzenie audio tutaj wybieram to, co chcę. Ja wybieram, w moim przypadku to są headphones i mikrofon, dodatkowe urządzenie audio. No, to mam digital mikrofon. Klikamy tutaj zastosuj, OK. I już mamy tutaj wszystko. No i w tym dzisiejszym odcinku to było na tyle. A jeżeli podobał Wam się ten poradnik, zostawiajcie suba i łapę w górę. Ja dziękuję Wam za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku. Siema!